Paru internautów powiadomiło mnie ostatnimi czasy, że przyznawana będzie nagroda dla największego Polaka cebulaka. Cieszy mnie to niesłychanie, bowiem cebulactwo należy tępić, innymi słowy rozpierdolić je na kawałki. I teraz nauczymy się rozróżniać dwa pojęcia, jakim jest cebula, a Polaki cebulaki, gdyż ludzie nagminnie mylą te dwa zjawiska, od czego krew mnie zalewa. Polaczek cebulaczek to osoba, która poziomem I Q przypomina pachołek ostrzegawczy ustawiany na drodze. To takie osoby, które po wylądowaniu samolotu klaszczą niczym foki w cyrku na widok śledzia albo piłki. A ja, jak wiecie, z debilami i fokami nie rozmawiam. Polaczek cebulaczek to także taki pan z wąsem, który nie zna ani jednego słowa w obcym języku, ale za granicą kłóci się w recepcji hotelu, że dostał pokój nie z widokiem na morze, tylko na podwórko i kurwa jest to problem wagi państwowej. A potem na stół ląduje legitymacja poselska. Cebulandia, bo tak możemy nazwać społeczeństwo takich osób, charakteryzuje się wysokim poziomem debilizmu, skretynienia, wieśniactwa, buractwa i ogólnego zezwierzęcenia w codziennych czynnościach życiowych. Polaczek cebulaczek zadowoli się zupką chińską na zimno, będąc w pięciogwiazdkowym hotelu. Na kolację przemyci wódkę i będzie rozlewał ją kurwa pod stołem, a w środku nocy będzie już tak napierdolony, że pół Grecji będzie słyszało hymn Polski. Nie zrozumcie mnie źle. Ja nie oskarżam moich rodaków o to, że są tępymi młotami. Ja się za nich po prostu wstydzę, a ja nie lubię się wstydzić. Teraz przejdźmy do drugiej sprawy, mianowicie czym jest cebula. To gatunek rośliny należący do rodzin czosnkowatych. Pochodzi z Azji Środkowej, obecnie nie rośnie dziko, występuje tylko w uprawie. Botaniczna nazwa tej rośliny to czosnek cebula, ale w użyciu jest głównie nazwa cebula. Czosnek, jak wiemy, służy do walki z wampirami, które nie istnieją, a kto w nie wierzy, jest debilem, a ja z debilami nie rozmawiam. Cebula ma różne odmiany, na przykład dako, rawska, wolska albo Red Baron. I tutaj znowu, Red Baron nie odnosi się do lotnika z okresu pierwszej wojny światowej, tylko właśnie do cebuli. Jeżeli ktoś mówi na cebulę per pilot, to znaczy, że jest debilem. Może być jeszcze cebula kartoflanka albo wielopiętrowa, ale ja na odmianach botanicznych się nie znam, więc nie będę tego komentować. Jeżeli ktoś poszukuje vloga na temat botaniki, powinien szukać go pod hasłem botaniczna odmiana cebuli. Jeżeli ktoś natomiast chce pośmiać się z wyreżyserowanego show, jakim jest Testowiron, powinien wpisać w Google wiejski ham i dwa Rolexy. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie różnicę, a jeżeli nie, to jesteście debilami, a ja z debilami nie rozmawiam.